Masz dla mnie jakieś wieści, Altairze?
Garnier de Naplouse nie żyje.
Doskonale. Naprawdę nie mogło być lepiej.
A jednak...
O co chodzi?
Ten lekarz upierał się, że jego praca była szlachetna. I przypominam sobie, że ci, którzy mieli być jego jeńcami, zdawali się okazywać mu wdzięczność. Nie wszyscy, ale dość wielu, bym zaczął się zastanawiać, jak udało mu się zmienić wrogów w przyjaciół.
Przywódcy znają sposoby, by zyskać posłuszeństwo. To czyni z nich przywódców. Kiedy słowa zawodzą, uciekają się do pieniędzy. Kiedy i to nie wystarcza, mają w zanadrzu bardziej nikczemne środki, łapówki, groźby i inne oszustwa. Istnieją rośliny, Altairze, zioła z dalekich krain, pod wpływem których człowiek może odejść od zmysłów. Rozkosze, które dają, są tak wielkie, że łatwo stać się nawet ich niewolnikiem.
Sądzisz więc, że tych ludzi nakarmiono jakimś środkiem? Otruto?
Tak, jeśli naprawdę było tak, jak mówisz.
Zioła to dziwna metoda sprawowania kontroli.
Nasi wrogowie oskarżali mnie o to samo.
Obietnica raju.
Myślą, że to ogród pełen kobiet i cielesnych uciech, że was odurzam jak Garnier swoich ludzi i kuszę jego obietnicą.
Nie wiedzą, jaka jest prawda.
I tak musi zostać.
Ale gdyby znali prawdę, że pragniemy tylko pokoju.
Wówczas nie widzielibyśmy strachu i nie mielibyśmy nad nimi władzy. Idź, czas byś wrócił do pracy. Zwracam ci kolejny stopień i kolejny element wyposażenia. Porozmawiamy ponownie, gdy padnie kolejna ofiara.
Skupcie się na celu! Nie pozwólcie się rozproszyć!
Ja! Ha!
Rozglądaj się, aby zbierać informacje o otoczeniu.